Nie było strzykawek żadnych.
No nie było. Chodzi mi tego tutaj z prawej. Tu, tu, tu.
To z prawej. Tego na tym budynku nie ruszałem.
Nie na tym ostatnim, tylko wiesz, ten prawa, prawa.
Na trójce nie ruszałem.
Od nas. No to nie przejdziemy, trzeba go rozkurwić.
Zaraz poczekaj.
A ja chciałbym pozbierać i zrobić quest.
Muszę doładować. Doładować muszę magazynek.
To nie można.
Oho, ktoś jest tutaj.
Na healu?
No, granat nie słyszałeś? To ty chodzisz?
Nie. No ja jestem cały czas w tym samym miejscu.
No, słyszałem kroki.
Bo ja nie wiem, gdzie ty polazłeś.
Nie jestem w tym na skałach.
No ja też. No to ty wstałeś.
Aha.
Rogi. Ci z frontu nie żyją.
Frontu nie żyje, tylko został na jedynce.
To chodź, to idziemy po tych pozbierać.
Ale czekaj, na jedynce jeszcze jest jeden, czekaj.
No, ja go zdejmę, ja go zdejmę, ja go zdejmę. Idziemy.
Jeszcze jest jeden tam na drugiej stronie.
Na RKM-ie też?
Tak, na drugim. Dobra, zabite.
Nie.
Poszła smużka krwi. Bo miał żółty plecak. Duży żółty plecak, nie? Taki dość...
Dobra, teraz tylko uwaga tutaj na gracz. Już mi zebrał. Pa. Zebrali mi go.
Czekaj. I już.
Tak, widziałem. No. Kurwa. Lutująca. Dobra.
Długo to nie polutował. To mojego ruszał już, nie? Już mojego się chciał. Wow, wow, wow.
Plecy! Mogę?
Nie, żyje jeszcze.
Mam nejda, moment, w środku.
Tak, w środku jest. Głowę mi rozwalił prawie.
Ej, przeżył tego nejda, widziałeś to?
Jeszcze po prawej coś jest. Za ścianą.
Tutaj?
Słyszałem jakiś krok, no.
To się łataj. Ja patrzę.
Jakim cudem on tyle przeżył z PS-ów?
Ja mu nejda jeszcze zrzuciłem i przeżył. Już?
Tak.
Dobra, okej. Ja szybko swojego ogarnę. A nie miał armora.
Dobra.
Switchblade'a miał. O, miał drugą broń. Chyba że to twojego zebrał.
Z mojego zebrał pewnie.
No to nie ruszam. To w takim razie nie ruszam.
No, już wszystko tu ruszone, te skrzynki, nie?
Dobra, chcę patrz, bo nie wiem, czy ci zajebał. Tak, zajebał, no. Transmitter.
Nie ma nic.
To idziemy dalej.
On mi w baniak przyłożył.
Dobra, ja czekam. Jak będziesz gotowy, to idziemy.
No już gotowy, nie? Idę cały czas w tą
Tam z prawej nie ma, w sensie tym po długości.
po długości. Naprzeciwko to jest dwójka, nie?
To jest dwójka.
No tak. I jedynka jest po lewo, środkowy to dwójka, trójka jest...
Na jedynkę wchodzi gracz. Kaw. Kurwa mać, dostał po nogach.
Kurde, mol.
No niedobrze. A, wrzucisz na górę tam, że pewnie będzie lutował, nie? Nie pykło ci.
A pykła.
Pykło?
Bo zdycha.
Tak, słyszę. To idziemy po niego. Nikt nie będzie do nas jebał. On nie może tu wskoczyć, nie?
Nie widzę. Skoczyć.
Nie, może. Może. Leży. Właśnie o to mi chodziło, czy może tak wskoczyć, co nie?
No, na barykady zawsze. Czekaj. To wyrzucę tu. Dawaj to haka. Czekaj, ja ci zaniosę te haka.
Zrzuć na dół. Właśnie idziemy dalej.
Jesteś pod tym?
Ta.
Schodami?
Tylko uważaj na siebie. O, widziałem, widziałem, widziałem.
No, leci! No.
Co? Kurwa, jeszcze armor mi żeś... No, to pozdro. GG, kurwa.
Co?
Armora nie wezmę.
No nie? To zobacz, co tam masz, wazę jeszcze w nim.
Czekaj, Slima. O, powodzenia.
To...
Co to jest?
Nie?
APS-a to tym bardziej tego nie chcę, gówno.
Dlaczego nie? Sprzedaż.
Nie mam miejsca. Co jest w tych magach?
Nie wiem, nawet nie sprawdzałem.
To co, tego rogue'a jeszcze bierzesz? Tu, z lewej? Czy nie wchodzisz?
Zobaczę. Daj mi... No co jest?
No, ja miałem problem przez chwilę, żeby to zaznaczyć.
Dopiero na boku mi się pojawiło, nie?
Idziemy na strzykawki? W sensie na laboratorium, bo tam trzeba podłożyć.
No. Ale bo to...
Tylko... A ja się cały czas boję, kurwa, z tym tutaj, o.
Nie wyjdzie, spokojnie.
Czekaj, gdzie my mamy wyjść? A, na północ. Dobra, idziemy? Ja tu na górę nie wchodzę nawet. Ciu, ciu.
Biegnie coś.
Celowałem się w drzwi. W środku.
Nie. On robi.
Mogę się cofnąć tam i z prostej go jebnąć. Tak, zabiera ci skaw. Zabrał ci z las na dół. Ten skaw.
Już nie zabrał.
Dobrze. Czekaj, zabezpieczę se tyły. To był ten? Nie.
Wiem, że biegał.
Ale to nie był ten chyba. Przynajmniej ci to zniósł. Dobra, i to tutaj. Trzeba pewnie trzymać. Tak, to jest dyszka. To do wyjścia pójdziemy. Na auto odjeżdżamy, rozumiem? To dostaniemy po 25 punktów.
No. Dokładnie. Czekaj,
Dwa questy za jeden zrobione.
Plumcie.
Nie było strzykawek żadnych.
No nie było.
Tutaj można spokojnie podejść.
Można?
Bo widziałem to że w autobusie się chowa. Nie, nie ma tego auta.
Ktoś pojechał albo...
Albo nie było.
Dobra. Idziemy. Ja jutro CS-a wlatuję, nie?
O.
Kupiłem kompilację, bo kumpel chciał.
Ciekawe, ciekawe.
Proszę zobaczyć, bardziej bekowe niż... Czekaj, jak tu iść teraz? Tu nie ma min?
Na dół, po prawej stronie. Nie ma min.
Dobra, tu już bezpiecznie idę, w sensie...
A, tu śmieci. Myślę, że typ leży.
Nie widu.
Friendly fire!
<laughs>
<laughs>
Stop hiding! What the hell is wrong with you? Keep up.
Hip-hop.
Keep up. Jezu, keep up. Zobaczmy teraz tak. Długo nam ten rajd zajął, prawie z pół godziny.
Caluśki, nie? Caluśki.
Dobra.
32 minuty, nie?
Właśnie patrzę na telefon.
6000 punktów.
6, ja 4.
No masz napisany czas rajdu.
Tak, 32, no. Czekaj, czekaj, bo mi się teraz chciało. Dobra, to tak, ja tylko dwóch rogów, reszta skały. Headshoty. 270, 204 metry. Z Florida Man Rocket.
200? 298 metrów.
A to nice.
Headshot. <laughs> Roach, nie?
Nice, nice. Dobry rajd.
Poszło.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.